Cześć, a dzisiaj produkt dla sympatyków portugalskiej kuchni. Jeżeli lubicie portugalskie produkty, no to myślę, że będzie to odcinek właśnie dla Was, z tego względu, że porozmawiamy przede wszystkim o oliwie z oliwek najwyższej jakości z pierwszego tłoczenia Gallo. Jest to seria, jak sami widzicie, Alma Portuguesa. Bardzo ciekawy produkt, zwłaszcza jeżeli lubicie właśnie kuchnię portugalską. To, na co na pewno warto zwrócić uwagę, to że już sama butelka tutaj zachęca do dodania takiego produktu do koszyka. Objętość netto w tym przypadku pięćset mililitrów, a zatem dość sporo tej oliwy z oliwek, ale oczywiście to nie jest jedyny argument przemawiający właśnie za tym produktem, ponieważ tutaj, jak sami widzicie, bardzo dobrze wygląda również wartość odżywcza, która jest w przeliczeniu na sto mililitrów. Jak sami widzicie, mamy tutaj wartość energetyczną osiemset dziewiętnaście kilokalorii, tłuszczu dziewięćdziesiąt jeden gramów, w tym kwasy tłuszczowe nasycone piętnaście gramów, węglowodany zero gramów, białko zero gramów, sól zero gramów, a zatem sporo rzeczywiście tłuszczu. Natomiast oczywiście to jest e, oczywiście mm, oliwa z oliwek, a zatem tutaj trzeba się spodziewać tego, że tłuszczu będzie dość sporo. No i dalej, jeżeli chodzi o inne kwestie, no to na pewno warto zapoznać się z tyłem tutaj, e, z opisem na ulotce. Oliwa z oliwek najwyższej jakości z pierwszego tłoczenia, tak? A zatem jeżeli poszukujecie jakiejś sprawdzonej oliwy z oliwek z pierwszego tłoczenia, która będzie naprawdę nadawała się do różnych potraw, ponieważ taką oliwę z oliwek wykorzystacie, czy to do surówek, czy to do pizzy. Bardzo dobrze też smakuje jako dodatek do na przykład jakichś serów czy twarogów, chociażby na kanapki, tak, a zatem myślę, że dość szerokie zastosowanie i przede wszystkim bardzo dobry i ciekawy smak i aromat samej oliwy. Bardzo polecam Wam właśnie spróbować. Ja, jeżeli chodzi o smak, jestem bardzo zadowolony, mega sobie cenię, powiem Wam szczerze, produkt Gallo. Natomiast jestem też ciekaw oczywiście Twoich spostrzeżeń. Napisz o tym w komentarzu, jeżeli już miałeś ok-, okazję korzystać właśnie z takiej oliwy z oliwek. A tymczasem to wszystko. Ja oczywiście rekomenduję zakup produktu. No i jestem e, oczywiście na tak, jeżeli chodzi o ten konkretny produkt. A tymczasem zachęcam do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.